Witajcie. Witajcie, kochani. Chciałbym się dzisiaj z wami podzielić czymś, co jest dla mnie niesłychanie ważnym. Mianowicie pewnego rodzaju medytacją, która jest jedną z najpotężniejszych medytacji na świecie, moim zdaniem. Jest to medytacja serca. Jest to medytacja serca, tantryczna medytacja serca, którą robimy w parach. No i jest to jedna z najpotężniejszych medytacji, jakiej do tej pory doświadczyłem. Robi się w parach z partnerem. Jeżeli masz ochotę posłuchać, zobaczyć, poczuć, o co chodzi, zapraszam do posłuchania i do medytacji. Otóż wykonuje ją się w parach. Co jest do tego potrzebne? No, potrzebna jest przede wszystkim druga osoba. Tak, zatem siadamy naprzeciwko siebie. Najwygodniej jak można. Można na podłodze, na krześle, na poduszce, jak komu, jak komu wygodnie. Natomiast najważniejsze jest to, żeby było wygodnie, żeby tam nic nie przeszkadzało w trakcie medytacji, żeby nie rozpraszało naszej uwagi. Zatem siadamy naprzeciwko siebie na odległość wyciągniętej swobodnie dłoni do partnera. I tą dłoń swobodnie wyciągniętą kładziemy partnerowi na sercu. Drugą rękę przykładamy. I to oczywiście jeszcze nie koniec. Natomiast chodzi o to, żebyśmy się umiejscowili jak najwygodniej, jak najwygodniej ugnieździli, ponieważ kilka minut w takiej pozycji no, może być czasami, może być czasami niewygodne, więc usiądźcie, usiądźcie jak, jak najwygodniej. I słuchajcie, o co chodzi z tą, z tą medytacją serca? No, przede wszystkim oprócz tego, że uaktywnia się serce, to uaktywnia się również pewien hormon w nas, który nazywa się oksytocyną. Oksytocyna to jest hormon szczęścia, hormon miłości, neuroprzekaźnik. I teraz uaktywnia się on w momencie, kiedy się przytulamy, kiedy się dotykamy, kiedy jest naprawdę miło. Dlatego myślę, że warto to zrobić, tym bardziej, że im bardziej podnosi się nam oksytocyna, czyli hormon szczęścia, tym bardziej spada nam kortyzol, czyli hormon stresu. A więc zapraszam spokojnie usiąść sobie do medytacji. A więc powtarzam jeszcze raz.
Siadamy naprzeciwko siebie jak najwygodniej i, i na odległość wyciągniętej dłoni. Wyciągniętą dłoń kładziemy na klatce piersiowej partnera. Drugą dłoń przykładamy do tej dłoni i patrzymy sobie w oczy. To w zasadzie wszystko. To w zasadzie wszystko. Aczkolwiek mogą pojawić się różne myśli, jak tak patrzymy komuś w głowie, w oczy. Mogą się w głowie pojawić najróżniejsze myśli, różne nieokiełzane, różne śmiechy, chichy i inne podobne rzeczy. Rzecz w tym, żebyśmy je opanowali, żeby w naszej głowie nie było żadnych analiz, przetwarzania danych, ani innych tam historii. Po prostu koncentrujmy się, przenieśmy swoją uwagę na serce. Na serce. To jest tak, jakbyśmy w medytacji chcieli oddychać przez serce. Wdychać i wydychać przez serce. W czasie tego ćwiczenia, w czasie tej medytacji możecie też, o ile się wam to uda, wyrównać oddechy. Tak, żeby oddychać rytmicznie. Jednym rytmem, ale bez przymusu, bez obowiązku. Po prostu jak się uda. Oczywiście fajnie jest puścić sobie jakąś muzykę albo coś, jak najbardziej tylko taką ulubioną, raczej chyba nie rock and roll, tylko bardziej bym proponował jakąś mantrę albo jakąś muzykę relaksacyjną, albo po prostu coś, co po prostu lubicie. Jeżeli wam się spodobała ta medytacja, to bardzo proszę o informację. Jeżeli, jeżeli spodobała wam się ta medytacja, albo macie jakieś pytania, to proszę o wpisy pod tym postem. Postaram się na nie odpowiedzieć. Dobrej zabawy, przyjemności, szczęśliwości i zdrowia. Namaste.